Perturbacje na rynku węgla oraz innych nośników energii sprawiają, że jak nigdy przedtem boimy się zimy. Tak też jest w Sieradzu. Jednak mieszkańcy korzystający z przedsiębiorstwa energii cieplnej tych obaw mogą mieć znacznie mniej.
E, Wie pan co, boję się.
A czemu?
Dlatego, że nie ma pieniędzy na opał.
Tak, będziemy marzli na pewno.
I boi się pani?
Nie, nie boję się.
Raczej tak. No, przy tych kosztach yy, opału, no to nie każdego będzie stać, żeby zakupić sobie yy, paliwo do ogrzewania.
Boję się, właśnie myślę, że może być problem nawet. No, w tego węgla nie widać na tych składach, jak pokazują tam. Więc oczywiście, że się boję.
Nie wiem, zobaczymy, co to będzie, ale, ale nie powiem panu, bo ja mieszkam w bloku, to zobaczymy, co to będzie.
O, właśnie bloki nas najbardziej interesują, bo tu najprościej ogrzewać.
Ale nigdzie, nigdzie nie byłam, na żadnym zebraniu nic nie wiem, żadnego ogłoszenia nigdzie nie ma.
Ale podwyżkę już pani dostała.
Także... O, tak, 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 tak.
No właśnie.
No, no, no i...
Czy się nie boi pani następnych?
A to zobaczymy, to zobaczymy. To tak, że, że, że yy, co będzie, no zobaczymy, jak, jak to będzie.
Czy obawy?
Ja się nie boję, bo moje dzieci już kupiły zapasy, mamy, niczego się nie boimy.
Na pewno ceny będą wysokie. Chociaż ja w bloku mieszkam, to, no to ja, jeśli będą ceny wysokie, to i czynsze podniosą, więc.
I pewnie tak będzie, ale ci z mieszkań komunalnych oraz z bloków Sieradzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej nie muszą bać się nawet tęgiego mrozu. Ich mieszkania będą ogrzane.
Zrealizowaliśmy ubiegłoroczną umowę dotyczącą dostaw węgla w całości. Mamy podpisaną umowę na kolejny sezon grzewczy. Umowa jest już realizowana, więc mogę powiedzieć, że jeżeli się nie wydarzy nic nieprzewidzianego, to węgla w sezonie zimowym nie braknie.
Zarówno stara ciepłownia, która podgrzewa latem wodę, jak i ta duża przy ulicy Zakładników mają bieżące zapasy węgla.
W tym momencie mamy zapasy, myślę, że gdzieś tak do grudnia, stycznia. Jeżeli będzie realizowana terminowo umowa tegoroczna, to spokojnie do końca sezonu grzewczego na pewno węgla nie zabraknie.
Niestety będzie on droższy, coraz droższy, co oznacza podwyżki cen ciepła.
My w tym momencie płacimy około tysiąc dwieście złotych za tonę e, takiego miału przemysłowego, który no, nadaje się do spalania tylko.
To jest sto procent podwyżki.
W porównaniu do okresu roku ubiegłego to jest trzysta pięćdziesiąt procent, a nie sto procent. Natomiast no mówię, ta cena praktycznie rośnie cały czas od listopada ubiegłego roku. Zmiany ceny są co miesiąc, czasami dwa razy w miesiącu.
Parlament nadal przygotowuje ustawę, która ma określić maksymalne opłaty za ciepło.
Jest procedowana w Sejmie ustawa o szczególnych rozwiązaniach związanych z sytuacją na rynkach paliw.
zgodnie z którą ma być wprowadzona maksymalna opłata na ciepło, którą będą mogły stosować ciepłownie wobec odbiorców, a różnica między tą maksymalną opłatą a, a cenami, które by wynikały z taryfy procedowanej w sposób normalny, ma być ciepłownią rekompensowana przez państwo. Ale to jest na razie projekt ustawy, nad którym pracuje rząd i parlament.
A w ciepłowni przy ulicy Zakładników trwają właśnie ostatnie przygotowania do sezonu grzewczego.
Są one w trakcie, ale wykonywane są terminowo. Nie ma żadnego zagrożenia dla, dla, dla uruchomienia ciepłowni na sezon grzewczy. Tutaj po prawej stronie widzimy, po mojej prawej stronie widzimy układ odpylania dla kotła numer dwa, czyli będziemy mieli w Sieradzu czystsze powietrze. Przy okazji tutaj wykonywania naszych prac, naszych prac remontowych wymieniamy układ odpylania.